Dobry wieczór. Nazywam się Kristina Strohmayer. Z wykształcenia jestem nauczycielką metody Feldenkraisa oraz magistrem inżynierem. Zapraszam do dzisiejszego spotkania w przyjaznym Twoim miejscu. Nocy Ocean Spokojny proponuje dzisiaj ciąg dalszy lekcji Swobodne ramiona, część trzecia. Dlaczego swobodne ramiona? Czy Twoje ramiona są podniesione wysoko? A może Ty nawet tego nie zauważasz? W okresach niepokoju i stresu zdarza się, że ramiona nasze niemal automatycznie podnoszą się wysoko. To może powodować różne niekorzystne zmiany w funkcjonowaniu naszego organizmu. Dlatego ważne jest, aby nasze ramiona były swobodne. Swobodne ramiona wpływają pozytywnie na wiele funkcji, które używasz codziennie. Kilka przykładów. Oddychanie, głos, zarówno w śpiewie, jak i w mowie, jak chodzisz, jak siedzisz, jak podnosisz. Cykl lekcji Swobodne ramiona, z których ostatnia, trzecia, jest dzisiejszą lekcją, pomoże Ci w znalezieniu swobodnej pozycji dla Twoich ramion. Jak może już wiesz, ja jako nauczycielka będę opisywać ruchy, które Ty będziesz wykonywać. I bardzo ważne jest nie tylko, jakie ruchy wykonujesz, ale również jakie wykonujesz. Twoja świadomość towarzyszy każdemu ruchowi. Ja pomagam Ci pytaniami, które będę zadawać w celu ułatwienia Tobie zadania. Jeśli nie możesz wykonać pewnych ruchów, rób je w Twojej wyobraźni. Mózg traktuje je tak, jakbyś je robił w rzeczywistości. Usiądź na skraju krzesła z płaskim siedzeniem, nie opierając się o oparcie. Biodra, kolana ugięte są mniej więcej pod kątem prostym. Stopy spoczywają płasko na podłodze, prostopadle pod kolanami.
Obie ręce ułóż sobie wygodnie na udach. Pamiętaj, zrób przerwę, odpocznij krótko po każdym ruchu. Dzięki temu każdy ruch będzie nowym i świeżym dla układu nerwowego, a tobie łatwiej będzie utrzymać uwagę, uważność na tym, co robisz. Bardzo powoli podnieś trochę twój prawy bark. Tak samo powoli wróć do pozycji wyjściowej. Twoje prawe ramię i cała prawa kończyna górna są bierne i rozluźnione. Podnosisz aktywnie tylko prawy bark i wracasz z powrotem. Twoja szyja, klatka piersiowa i plecy są pasywne. Pozwól, by dopasowywały się do ruchu barku, by podążały za tym ruchem, tak jak to czujesz. Oddychaj spokojnie i swobodnie. Bądź uważny, uważna. Każde zatrzymanie oddechu świadczy o zbyt dużym wysiłku wkładanym w ruch. W jaki sposób uczestniczy w tym ruchu twoja klatka piersiowa? Jak to odczuwasz? Czy czujesz się, jak cała prawa strona troszkę się wydłuża, a lewa staje się krótsza? Przerwij i odpocznij chwilkę. Porównaj z twoim lewym ramieniem. Podnieś lewy bark trochę i z powrotem do pozycji wyjściowej. Czy jest jakaś różnica między nimi i jak tą różnicę dostrzegasz? Jakie masz odczucie, kiedy podnosisz ten bark, który do tej pory nie poruszał się aktywnie? Bardzo powoli podnieś teraz trochę twój lewy bark. Tak samo powoli wróć do pozycji wyjściowej. Twoje lewe ramię i cała lewa kończyna górna są bierne i rozluźnione. Podnosisz aktywnie tylko lewy bark i wracasz z powrotem.
Twoja szyja, klatka piersiowa i plecy są pasywne. Pozwól, by dopasowywały się do ruchu barku, by podążały za tym ruchem, tak jak to czujesz. Oddychaj spokojnie i swobodnie. Bądź uważny, uważna. Każde zatrzymanie oddechu może świadczyć o zbyt dużym wysiłku wkładanym w ruch. W jaki sposób uczestniczy w tym ruchu twoja klatka piersiowa? Jak to odczuwasz? Czy czujesz, jak cała lewa strona troszkę się wydłuża, a prawa staje się krótsza? Przerwij i odpocznij chwilkę. Teraz bardzo powoli zacznij poruszać prawym barkiem troszkę do tyłu. Wróć do pozycji wyjściowej. Pamiętaj, wykonuj każdy ruch powoli, lekko i delikatnie. Im wolniej wykonujesz ruch, tym więcej rzeczy możesz w nim obserwować. Po prostu dajesz czas układowi nerwowemu, by różne szczegóły zauważył. Zwróć uwagę, co robi twoja prawa łopatka. Czy czujesz jej ruch? Czy musisz sobie go wyobrażać? Poruszaj barkiem jeszcze wolniej i wolniej, by skupić się na odczuciach płynących z prawej łopatki. Czy czujesz, że kiedy poruszasz prawym barkiem do tyłu, twoja prawa łopatka zaczyna zbliżać się do kręgosłupa? Teraz bardzo powoli zacznij poruszać lewym barkiem troszkę do tyłu. Wróć do pozycji wyjściowej. Pamiętaj, wykonuj każdy ruch powoli, lekko i delikatnie. Im wolniej wykonujesz ruch, tym więcej szczegółów możesz w nim obserwować. Po prostu dajesz czas układowi nerwowemu, by różne szczegóły zauważył.
Zwróć uwagę, co robi twoja lewa łopatka. Czy czujesz jej ruch? Czy musisz sobie go wyobrażać? Poruszaj barkiem jeszcze wolniej i wolniej, by skupić się na odczuciach płynących z lewej łopatki. Czy czujesz, że kiedy poruszasz lewym barkiem do tyłu, twoja lewa łopatka zaczyna zbliżać się do kręgosłupa? Przerwij i odpocznij chwilę. Zacznij teraz zakreślać małe koło w przestrzeni, poruszając twoim prawym barkiem. Powoli, uważnie. W tym ruchu prawe ramię wędruje w górę, do tyłu, w dół, do przodu i ponownie do góry. Pamiętaj, to nie jest ważne, żeby koło było duże, tylko żeby było dokładnie robione. Odpocznij po kilku kołach. Nie rozciągaj na siłę. Pozostań z małym zakresem ruchu, zadbaj o jego płynność i elegancję. Wykonuj każde koło lekko i luźno, bez wysiłku. Jeśli odczuwasz, że koła są nierówne, kanciaste, rób je jeszcze wolniej lub zakreślaj mniejsze. Niech twoje całe ciało porusza się swobodnie wraz z tym ruchem. Ruch ciała jest konsekwencją koła wykonywanego przez ramię. Zmień kierunek koła. Powoli podnieś prawe ramię trochę, następnie idź do przodu, potem w dół, do tyłu i znowu do góry. Odpocznij po kilku kołach, odpoczywaj tak często, jak potrzebujesz.
Zakreślaj każde koło spokojnie i równo. Możesz zrobić je mniejsze, wolniej, ale precyzyjnie. Zauważ, że kiedy robisz koła prawym ramieniem, to również twoja głowa, kark, klatka piersiowa i miednica poruszają się trochę w przestrzeni. Zacznij teraz zakreślać małe koło w przestrzeni, poruszając twoim lewym barkiem. Powoli, uważnie. W tym ruchu lewe ramię wędruje w górę, do tyłu, w dół, do przodu i ponownie do góry. Odpocznij po kilku kołach. Nie rozciągaj koła na siłę. Pozostań z małym zakresem ruchu. Zadbaj o jego płynność i elegancję. Wykonuj każde koło lekko i luźno, bez wysiłku. Jeśli odczuwasz, że koła są nierówne, kanciaste, rób je jeszcze wolniej lub zakreślaj mniejsze. Niech twoje całe ciało porusza się swobodnie wraz z tym ruchem. Ruch ciała jest konsekwencją koła wykonywanego przez ramię. Zmień kierunek koła. Powoli podnieś lewe ramię trochę, następnie idź do przodu, potem w dół, do tyłu i znowu do góry. Odpocznij po kilku kołach, odpoczywaj tak często, jak potrzebujesz. Zakreślaj każde koło spokojnie i równo. Możesz zrobić je mniejsze, wolniej, ale precyzyjnie. Zauważ, że kiedy robisz koła lewym ramieniem, to również twoja głowa, kark, klatka piersiowa i miednica poruszają się trochę w przestrzeni. Zrób pauzę, odpocznij.
Zauważ teraz różnicę pomiędzy twoim prawym ramieniem i lewym. Zwróć uwagę na twoją twarz, kark, klatkę piersiową i miednicę i porównaj z tym, jak to odczuwałeś, odczuwałaś przed tym ćwiczeniem. Wstań i pochodź trochę. Jak czujesz się chodząc? Obserwuj różnicę pomiędzy twoją prawą i lewą stroną. Ramiona, barki, ruchy prawej i lewej ręki. Dziękuję bardzo za dzisiejszy wieczór. Życzę dobrej nocy, miłych i pogodnych snów i zapraszam na kolejne zajęcia metodą Feldenkraisa na Nocy Oceanie Spokojny.